Kamienica przy Zachodniej siedemdziesiąt sześć stanie się wizytówką łódzkiej secesji. Obecnie trwa jej kompleksowa przebudowa. W odnowionych wnętrzach powstanie wyjątkowa biblioteka. Jej bogaty księgozbiór stworzą publikacje z zakresu sztuki, architektury i historii Łodzi. Na czytelników przed budynkiem będzie czekać stylowy ogród.
Aktualne zaawansowanie prac na budowie to piętnaście procent. Realizujemy obecnie pracę na poziomie minus jeden, pogłębiamy piwnicę, wymieniamy stropy nad piwnicą, zdemontowaliśmy wszystkie elementy, które będziemy odrestaurowywać zgodnie z programem prac konserwatorskich. Wszystkie prace są realizowane zgodnie z harmonogramem.